Widzicie te kwitnące kasztany? Nie? Naprawdę? O tu, za mną, jest kasztan. Nie kwitnie? No dobra. To jest trochę wina pogody, ale dzisiaj jest 5 maja i ja życzę maturzystom wszystkiego najlepszego i połamania piór, czy długopisów, czy cokolwiek innego używają na matematyce. I w związku z tym chciałam porozmawiać, opowiedzieć na temat systemu edukacji, no bo w Polsce wszyscy wiemy, jak to wygląda. Ale w Stanach Zjednoczonych, no to już trochę gorzej. No dobra, czyli w Polsce mamy podstawówkę, szkołę średnią, maturę, studia. Oczywiście dla tych, którzy idą na studia. Jeśli zaś mówimy o Stanach Zjednoczonych, no to sprawa ma się trochę inaczej. Tak, jest 12 klas przed końcem szkoły, czyli też tak jak u nas. U nas jest 8 plus 4, u nich jest mniej więcej 8 plus 4 w różnych kombinacjach, ale nie o to chodzi. Znaczącą różnicą jest to, że w Stanach Zjednoczonych nie ma matury. W ogóle. Nie ma czegoś w ogóle takiego pojęcia jak matura. Są za to na koniec każdego semestru egzaminy końcowe. I żeby zaliczyć przedmiot, trzeba zdać egzamin z danego przedmiotu na semestr, na rok. Większość przedmiotów jest semestralna. Mówimy tutaj oczywiście o szkole średniej. I co dalej? Oprócz ocen za poszczególne przedmioty jest jeszcze egzamin, który uczeń może, ale nie musi pisać. Nazywa się on SAT. SAT, SAT, czyli Standard Aptitude Test. Jest to egzamin, który tak naprawdę nie bada konkretnej wiedzy, ale bada niektóre aspekty rozumienia języka i matematyki. Matematyki w sensie nie matematyka sensu stricto, ale w ogóle myślenie matematyczne, myślenie logiczne. Są tam pytania ze zrozumienia tekstu, z wyciągania wniosków. Więc coś, czego u nas w ogóle nie ma. No i po tym egzaminie, ten egzamin jest używany przez część uniwersytetów, ale nie wszystkie, jako część pakietu rekrutacyjnego. W Stanach Zjednoczonych również, żeby dostać się na uniwersytet, należy mieć napisane listy motywacyjne.
W ogóle system uniwersytecki jest zupełnie inny. Mają koledże, junior colleges, różnie by to nazwać, które tak naprawdę można powiedzieć są szkołami policealnymi. Są to programy, są to szkoły, które dają dwuletnie certyfikaty, dyplomy, ale też zapisując się do takiej szkoły, można nie zdać egzaminu SAT, a cały czas móc się przenieść na uniwersytet. I te przenosiny na uniwersytet, ten transfer nie następuje na pierwszy rok czy drugi rok. Nie. Osoby, które mają zaliczone pewne przedmioty, które są wymagane przez uniwersytety jako taka podstawa, mogą się przenieść, mogą wejść od razu na trzeci rok studiów. U nas byłoby to nie do pomyślenia. Tak więc życzę wszystkim maturzystom zdania, co by nie musieli śpiewać znów za rok matura i żeby te niekwitnące kasztany przyniosły im szczęście. Do zobaczenia jutro.